Lokalne owoce w Kolumbii. Popatrzmy z bliska. To jest chirimoya. W środku biała. Bardzo pyszna. To jest zapote, w środku intensywnie pomarańczowy. To są pomarańcze. To jest mamoncillo. To jest owoc, który nazywa się anon. To są brzoskwinie. A disculpe. To jest mangostan, winogrona, pitahaya. Widać, jak wygląda w środku. Pitahaya może być różowa, może być też żółta. A to są owoce z dżungli, moje ulubione, które nazywają się pupunia. A, jeszcze tu z boku mamy. To jest jeszcze też zapote. To jest guanabana. Ogromna guanabana, inaczej graviola, Annonia muricata po łacinie, a dlatego to mówię, że ten owoc słynie jako lek na nowotwory. Papaja, ananasy, banany, zielone mango, papaja jeszcze raz i ananasy. Mango ym, małe, bo tamte były duże, a te są malutkie. To są takie typowe lokalne mango. Jeszcze raz mamoncillo, mangostan, śliwki, znów y, pomarańcze, pitahaya, mamoncillo, brzoskwinie, winogrona, pitahaya i chirimoya.